szesnaście kilometrów. I to jest najprawdziwsza prawda. Nie ma innej prawdy. Nie ma. To nie jest to, że ja, ja, że ja się nie zgadzam z innymi, że inni mają inne poglądy i yy, może to oni mają rację. <laughs> Nie. Oni nie mają racji, bo oni nie mają wiedzy. Dlatego, a jeżeli ty też nie potrafisz zrozumieć, bo jest dużo ludzi, którzy nie rozumią tego, że no ktoś jest, kto to wie, ktoś to musi wiedzieć, bo nad tym pracuje. A jak ty nie wiesz, no to idź po prostu kurwa zrywać szaf. Albo trzeć chrzan. Dupą po asfalcie. Zaczepionym za, yy, za zderzak albo za, za ten. I to wystarczy. To się nazywa tarcie chrzanu właśnie. Do szesnastu kilometrów. Wolfia. Dokładnie to, może nie wiem jak to usłyszałeś, nie wiem jak ja to powiedziałem, ale nie rozumiem. Wizja czy wiedzą. Nie wiem czy wiedzą, kto wie, nie wiem. Nieważne, nieistotne. Najważniejsze, że ja to wiem i najważniejsze, że wie to archiwum. To jest dla mnie najbardziej istotne. A teraz y, próbuję y, przekonać głupich Polaczków, którzy nie myślą, nie myślą racjonalnie i nie potrafią po prostu myśleć. A Amerykan, Amerykaninowi się nie udało. Znaczy udało się. Jakąś grupkę część się udało. Być może on nie starał się, yy, nie wiem.